Jedziemy z tym!
Pod siatką. Jest!
O to chodzi w życiu, żeby się bawić.
Trzeba powiedzieć tym z tego Volleyball War, że zakaz do nagrywania już.
Coś takiego, nie? No. No to poprosili nas, żebyśmy zrobili.
Się umiem bawić, nie tak. Panowie, apeluję, że za 4 godziny jedziemy na mecz, spokojnie z tą siłownią.
Uważaj na tym spacerze, żeby cię rzeźby nie
Uwaga, bo na siłownię idę.
Jest moc.
Praca, regeneracja, dobra regeneracja, odpowiednie posiłki, suplementacja.
Dobra, już możesz wyłączyć nagrywanie i on teraz powie mi prawdę, jaka jest.
Nawodnienie.
Aha. Żebyś w klubie miał takie podejście.
Oczywiście, że będę.
Panowie, mam pytanie, mogę sobie zrobić z wami zdjęcie? Nigdy więcej nie będę miał takiej okazji. W Gdańsku już pewnie nie będziecie. Damy radę?
Pan nas zatrzymać i za prędko.
Wy jesteście szybcy. Mogę chociaż tak? Jak stoicie?
Ja mogę panu zrobić z chłopakami.
Tak chociaż zrobię.
Mogę zrobić.
O, super.
Dawaj za
Super. Dziękuję bardzo. No i powodzenia dzisiaj, nie?
Jak długo za nami pan jechał?
Ja was zobaczyłem, że idą i mówię, kurczę, zawróciłem, nie? Mówię, co zobaczę.
Super. Powodzonka.
Co wam powodzenia, dzięki.
Dobra, okej. Dobra. Trzeba kluczyki czy nie?
Nie, nie trzeba. Dzisiaj będę wyglądał, jak chociaż mamy do leasing do
To leży zupełnie.
Ale no nie mam, na hali zostawiłem, to mam dwie pary na hali. To jest gdzieś problem, jak zrobić przysiad bez butów.
Nie wiem, pytaj trenera, co ty mnie pytasz?
Okej, to idę na spacer.
Nara. I tam Leo szedł w prawo, jak wychodzisz z pokoju.
Myślałem, że was nie znajdę tutaj. Proszę się patrzeć, bo nie wyjdzie. Dziękujemy.
Powodzenia ci.
Tutaj całą miednicę możesz chyba sobie wymienić.
A propos miednicy? No, może bez przodopochylenia taka jest, co?
Jedźcie panowie na 5 minut na rowerki, troszeczkę się rozruszać. Chwilę telefonik stretchu i jazda. Ja przygotuję tutaj stacje wszystkie, także rachu ciachu. Na szybko przyszliśmy z kilkoma zawodnikami po to, żeby wykonać aktywację, pobudzić się troszeczkę przed meczem. Wczoraj stosunkowo późno mieliśmy trening, było 18:20, stąd dzisiaj stwierdziliśmy, że krótkie 15-20 minutowe pobudzenie na siłowni będzie wystarczające po to, żebyśmy byli gotowi na popołudnie. 93, tak, mocniej, mocniej. Go! Tak jest.
Jak tam? Dobrze.
A, to jest mały
Cześć. Przywitaj się.
Piąteczka. Widzimy się na meczu?
Siema.
Dzisiaj? Super.
Siema.
Ale tak.
Za ile do hali pan pojedzie?
Rekord jest, jak mi powiedział ten policjant wysoki, 9 minut jechali.
Stąd na halę?
Stąd na halę 9 minut jechali, ale autokarem jak się w 17 wyrobimy teraz, to będzie również bardzo dobry rezultat.
Dobra, nie dam rady.
<laughs>
Jednak. Miękko tu jest strasznie.
To siadaj.
Ona nie chce jechać.
Ja cię popcham.
Ona nie chce jechać w ogóle.
Nisko kolana.
Widzisz? Jedziemy z tym.
Pod siatką dawaj. Jest.
O to chodzi w życiu, żeby się bawić. Słabo, to naprawdę słabo jedzie.
Jak przemowa? Zmotywowani?
Poruszeni, dotknięci.
Wyglądasz na poruszonego.
54,5 minuty do rozpoczęcia spotkania, to jest ta chwila, ten moment, kiedy w Ergo Arenie możemy przywitać tych, dla których tutaj jesteśmy, panie, panowie, reprezentacja Polski!
Ile kapek? Ile kapek zrobisz?
Wszystkie.
<laughs> A to jest Chuck Norris, kurde?
Trochę zrobię.
Widzę!
Ciemno jest!
Uprawnienie kobiet i mężczyzn, równe prawa, o to chodzi.
Równe prawa, takie równouprawnienie, zrównanie i płac i wszystkiego.
Tak. Oni kiedyś mieli dwa nazwiska, jeszcze jakieś kobiety było nazwisko i tak dalej, na tym, tak.
Tak, i tak.
W zeszłym roku to było już, tam 2 lata temu.
Tak, było męskie i żeńskie, na przykład Kurek i Wołosz.
Tak.
No wiesz, mieli dwa nazwiska, równouprawnienie, wiesz, w pieniądzach, we wszystkim, to o
A ktoś wymyślił, zaraz ja to znajdę, czekaj.
Ale...
to chodzi. Tylko pierwszy set.
Aha, czy normalnie na meczowa to jest koszulka na niego?
Ale kurwa widziałem dziewczynę grała cały mecz.
Bo chce, a tak jest prośba, bo to ja pilotuję.
A.
I Kuraś nie gra, miał Kuraś grać, nie gra, to dla Śliwy zrobiłem, a jutro Leon będzie grał.
Norbert Huber! No i teraz ze względu na wielu debiutantów chcielibyśmy przypomnieć o taką atmosferę, że świat nie widział, pokazaliśmy to, mamy wszystko warunek jest jeden od pierwszej do ostatniej.
Dawaj, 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 ej! Arigato.
Więc dlatego teraz, po raz ostatni przed meczem, chciałem Państwa serdecznie zapytać, czy jesteście gotowi na wielkie emocje? Czy jesteście gotowi na wielkie emocje? No to zaczynamy! Witamy reprezentację Polski! Mateusz Bielik, znowu punkt. To było zrobienie, absolutnie do zrobienia. Atak po bloku 25-19, Polska, Japonia 0.
Weszliśmy troszkę wolniej w to spotkanie, Japończycy od początku narzucili trudne warunki. Zmiennością zagrywki wprowadzili nas w kłopoty, ale rzeczywiście ten drugi set, na którego weszliśmy niesamowicie naładowani i hala, która tak naprawdę poszliśmy za nią, oni poszli za nami, idziemy w jednym kierunku, bardzo się cieszymy i dziękujemy im za to wsparcie.
No myślę, że naprawdę mamy świetną, świetną całą czternastkę i ktokolwiek nie wejdzie, to daje tą jakość, ale to jak Leo się atakuje, jak gra, to jest naprawdę, atakuje z nieziemską siłą i było to dzisiaj widać i naprawdę zrobił świetną zmianę i po raz kolejny ta nasza kadra pokazuje, że jak ktoś wchodzi, to daje jakość. Dziś był to Leo, jutro może być to ktoś inny, ale naprawdę bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa.
Jak się bawiłeś dzisiaj?
No dobrze było, kurczę, no.
Łatwo było to?
Szukałem, kurde, as, ale no niestety nie poszło dzisiaj.
Na co czekałeś? Na asa.
As, kurde. No mocno podbiłem dzisiaj na zagrywki, kurde, ale no nie udało się.
No.
Stany Zjednoczone. Mamy tam kilku kolegów, z którymi gramy razem w klubie. Drużyna arcymocna, drużyna bardzo doświadczona. Z pewnością ten mecz będzie niezwykle trudny, ale mam nadzieję, że razem z publiką, która tu jest, możemy wszystko. Wspierajcie nas tak, bądźcie sobą, róbcie to, co robiliście do tej pory. Potrzebujemy was bardzo. Tylko wspólnie możemy wygrać ten finałowy mecz.